Patrz, jaki wyjebany żywopłot, opierdolimy te chwasty i powstanie nam coś podobnego. Przestań pierdolić i daj mi oglądnąć tego pornola. Ty byś tylko męczył kapocyna, a żebyś wziął się do roboty, to by ci musieli płacić, korwa mi jest. Ja to poopierdalam kilka szyszek bielonia, żebyśmy mogli się sfazować. Zajmij się zdeczka gorą, bo na gorze lepiej kwitnie, okej, spok stylach ociągo. To przerasta moje możliwości, teraz wiem, dlaczego mówili na mnie w szkole mały koński zwis. Masz pojebie ten taboret i daj mi w spokoju pooglądać tego pornola. Nie masz kiedy się tym zająć, tylko wtedy, kiedy oglądam panienki. Czym ty to pojebie z Izraela tniesz? Ja mam lepsze metody, masz to nożyce, którymi w szpitalu przycinali ci pępowinę. I ciach, i ciach, i ciach, czuję się, jakbym golił pizdę twojej starej. Jebał cię pies, no teraz spokojnie zwalę se konia. Och, jak przyjemnie. Ale zerżnąłbym te panienki i zrobiłyby mi maraton obciągania. Zapierdalam przy tym chwaście jak fryzjer za komony, ale cipka, co ten pierdolony i wyjebany przez konia zła nas kombinuje, to trzeba być ciotą, żeby nie poradzić sobie z taboretem. Pomogę mu ostatni raz, bo mi go szkoda. Pamiętam, jak kiedyś spadł z dywanu i teraz ma najbane w wełbie. Masz to ten drogi taboret, ty syno kolawego goryla, spierdalaj, ale masz zgrabną dopkę jest. I ciach, i ciach, i ciach, nakręca mnie ta robota. I co żeś zrobił, zjebana pało? No co, to nie moja wina, miałem pałę z geometrii. Będziesz miał przejebany żywot. Gdybyś nie pieprzył wczoraj mojej starej, to by to wszystko było w porządku. Ogarnę ten syf i wykopię te jebane chwasty, ale tego się nie da wykopać, jakiś jebany kret trzyma to drzewo. Puszczaj to pedale, ja chcę wrócić szybko do mojego pornola. Ty się zajmij tymi chwastami, a ja przygotuję stoł operacyjny tak jak w filmie Na złe i na jeszcze gorsze, czy jakoś tak. A właśnie, opowiadaj, jak było z moją matką, beznadzieja jak w tym filmie o Transformersach, już kurwa nie przesadzaj. I raz i dwa i raz i dwa, dobra, pedale prawie gotowe. Włóż to cioto choja i sprawdź, czy ostre, hehehe. A tym mieczem Jedi rozjebie ci hełm, bardzo śmieszne ty korwo wędrowniczko. Dobra, korwa niosę pierwszego pacjenta z prośbą o okrocenie pisiora.
Teraz wiem, jak się czuje ten rzeźnik z teksańskiej masakry, to jak dajesz tego fajfosa do cięcia czy nie? Spierdalaj. Te jebane chwasty tak się rozrosły, żebym mógł sobie zrobić w moim ogrodzie puszczę białowiecką, a nie żywopłot. Ile jeszcze tego kało, to już ostatni. Zadowolony chojo, teraz je wkop z powrotem, ty psie niewierny. Zasadzimy ten bieluń z powrotem, myślę, że będzie lepiej fazował. Co nie skorwysyno, moja matka nie jest korwą, to twoja dawała dopy pod Biedronką w ramach promocji, spierdalaj z boku jeden, a jeśli chodzi o twoją starą, to ona ciągnie w centrum miasta za 5 złotych. Za ten tekst to będziesz mi dziś w nocy obciągał, nigdy tego mochomora nie tknę. Dobra, uspokój się, nie, korwa zbastoj, bo ci wpierdolę, dobra. Boli mnie krzyż tak jak wczoraj, gdy ci obciągałem laskę. No już koniec. Leża korwa wi, mam przeczucie, że już to kiedyś widziałem, przez te opowieści o twojej jebanej starej spierdoliliśmy całą robotę. A ty zaczynasz znowu korwa, no pokaż swoje prawdziwe oblicze i ściągnij tą maskę mieszańco, wezmę te grabie i ci nimi wpierdolę hehe, zarto je wymierzę nimi kąt rochania i wyrównamy te habazie. Opierdolę z deczka kawałek moim nożem MacGyvera. Teraz wkręcę to w ścianę jak choja ci w dupę, a to mój młotek do bicia konia. A co ty się na to spuszczałeś czy co, lepiące to ścierwo? Ja to zrobię laserową linię, a ty tłomanie przygotuj ten masz. A żeś się postarał z tym okładaniem cegieł, by cię choj szczelił, przywiąż tą linię i nie pierdol, bo wpierdol. Takiego oka to sam Bóg nie ma. Rżnij tą machiną jak swoją starą, tylko się nie spość. Spierdalaj, poradzę sobie, wczoraj ćwiczyłem samokontrolę. O ja pierdolę, co ty żeś korwa narobił pojebie z Czarnobyla. I co teraz frajerze, zamknij się myślę, jakoś ci to nie wychodzi, Oreko, zrobimy sadzonki. Co za pędzel, co to ma być? Korwa nie podoba ci się, nie korwa ty pedale. Ty się korwa zamknij i przynieś te wiadro z końską spermą. Co to ma być twoja trumna, choj sztoczne nie sztoczne, ale zawsze coś ojebiemy tak wszystkie i zobaczymy co nam wyjdzie. Dobra ty nie pierdol, tylko się sprężaj.
To nie wygląda jak sperma, tylko jak sraka, a tak wczoraj jak wróciłem z Ibizy to pomyliłem tą poszkę z klopem. Zapierdalaj szybciej z tymi klonami, bo już nie mogę się doczekać fajnej fazy, spoks. Dobra robota. Scenariusz Dawid, reżyseria Kamil. Koniec.